Witam serdecznie w kolejnym materiale. Zaczynamy dzisiaj od nakarmienia mamek. Przywiozłem tutaj e, oto właśnie siano takie. Na dworze tam zostało. I sobie będą ja, e, teraz przez parę dni na pewno jeść. E, ogólnie to co? E, no. Robi się zima powoli, znaczy ochłodzenie spore, bo codziennie teraz jest około około zera stopni w nocy minus, na plusie ewentualnie, a w dzień jest tak lekko, lekko tylko na plusie tam z pięć stopni max. Mamy dziewiątego chyba listopada i tak sprawa się ma. Belka zostawiona tak na środku, bo tam w tym narożniku i w tym samym, że palcem pokazuję. W tamtym roku dawałem i bardzo fajna trawa się pokazała latem już, więc kontynuujemy w tym roku bardziej bale grazing. Tu też była siano kiszonka ostatnio dana i już jest zjedzona przez niecały tydzień chyba. Więc no, ja planuję tu ogólnie może kiedyś, jak znajdę czas na przyczepę, sobie przywiozę od razu cały zestaw tutaj, żeby nie wjeżdżać. Pastuchem oddzielę i tylko się co jakiś czas przyjdzie im dostawić kolejny, kolejny. No choć też trochę siana kiszonki też dostawają. To co w sumie jest akurat takie pod ręką, to dostają i słomy czasami. One akurat o formę ich się nie boję, bo no naprawdę są w dobrej kondycji jak, jak na jesień dopiero. Dobra, ja biorę się dalej za robotę i z pewnością pokażę wam też co nieco więcej. Nagrywając ten materiał, przypomniałem mi się o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji tam na dole, czerwony guzik oraz komentarze, jeśli macie jakieś pytania lub wam się film spodobał. Będę wdzięczny. A ja biorę dalej się do roboty. Yy, muszę odpiąć łychę, bo jest do zrobienia też jeszcze obornik się do wywiezienia, więc podpinam tutaj krokodyla zaraz, tylko odłożę z powrotem balot tutaj na miejsce swoje, bo zostawiłem go z góry, bo od był lekko rozwalony, więc tamtego zawiozłem.
No, nie zmieściło się tam nigdzie za bardzo pod dachem, żeby nie przeszkadzało. Więc jest na dworze. Do dużego tam yy, i tak dużych strat zazwyczaj w tym nie ma, a, a to i tak na belgrazing idzie, więc dobrze będzie więcej materii yy, takiej organicznej do ziemi wprowadzone. Dawno się męczyłem przy tych szybko złączach jak dzisiaj. Wiem, że nieco niezdrowe jest takie odpalanie i gaszenie ciągnika. No ale widzieliście, że w tym przypadku e, nie miałem wyboru. Tu sobie trochę gruzu w dziurę wsypałem ostatnio, bo to zawsze takie błoto zimą robi. I mam nadzieję, że teraz trochę to się utwardzi i już nie będzie błota takiego jak wcześniej. Jeszcze jakby nie trzeba, to jeszcze tutaj gruzu trochę mam, to sypnę. A co nie będzie potrzebne, to na przyczepę i do znajomego. No, mam nadzieję, że ten kąt jest dobry, bo tak mówię, robiłem to yy, bez aplikacji na czuja dzisiaj. Jest też chłodno, to tak nie chcę się co chwilę wyciągać z tego telefonu, sprawdzać. A dzień yy, upływa, a ja jeszcze za dużo dzisiaj w gospodarstwie yy, prac nie wykonałem. Byłem po kątowniki, zamówiłem do obory dzisiaj w, yy, w mieście, w sklepie. W poniedzieli mam je do odbioru, to mi od razu dotnie w wolnej chwili tam znajomy na metr dwadzieścia, że mógł je bez problemu sobie w aucie, bez kombinacji przywieźć tam. To akurat wychodzi z jeden cały sześciometrowy odcinek i metr dwadzieścia z drugiego.
No, będzie zrobione. To będzie dobrze. Ucięte to potem będzie można już to spawać w końcu, bo dzisiaj pierwszy, pierwsza część y, y, remontu na YouTube'a wrzuciłem. Jeszcze nie czytałem komentarzy, czy jakieś się w ogóle pojawiły. Na część odpowiadam często po, od razu pod filmem, a na część szukajcie odpowiedzi w kolejnych materiałach, bo jeżeli jest coś bardziej takiego ciekawego albo do rozbudowania odpowiedzi, to raczej odpowiadam na filmie, żeby więcej osób od razu yy, znało odpowiedź i nie powielało się pytanie. Też nie, nie pamiętam, czy odpowiadałem, ale takie było pytanie ostatnio, czy rodzice też prowadzili gospodarstwo? I wam powiem nawet ciekawostkę, że nadal prowadzą, a ja tylko pomagam. Na razie. Na co dzień ja krów nie doję. Jak kto, kto dokładnie ogląda materiał, tam ch- chyba mówiłem. No bo mam inne zajęcia. Jak muszę, czy jestem potrzebny, to tam bez problemu, nie? Ale innymi zajęciami się zazwyczaj zajmuję na gospodarstwie. Uprawy, ewentualnie jakieś przeróbki, takie prace o, z ciągnikiem. Jeżeli jest taka opcja, to odciążam chociaż w ten sposób. Też zmieniliśmy ostatnio trochę sposób żywienia krowy na bardziej korzystniejszy i mniej pracochłonny dla nas, bo do tej pory dawaliśmy dwa razy dziennie kukurydzę, jak nie było poplonu, i rano siano kiszonka do kukurydzy, wieczorem słoma, a teraz jest raz dziennie trochę więcej kukurydzy rano, a wieczorem siano kiszonka i słoma już, i wieczorem ta- z taczkami nie trzeba jeździć, żeby, no jak do czegoś jest potrzebne, no wieczorem no, do kiszonki nie, bo siano kiszonka jest w bali, więc tylko w pomieszczeniu tam to wszystko jest, więc nie ma mrozu, nie marznie się na tym mrozie ani nic, a rano to jest widno, po ciemku też się nie trzeba męczyć. No, chwilę zostawiam ciągnik. No, os- ostatnio wyłączam prąd, bo po co ma chodzić i mi się akumulator y, męczyć. Masakra, mają znowu taką ciapę. Tu nic nie ruszyłem od ostatniego materiału, ale liczę, że dzisiaj jak się uporamy najpierw z tym najważniejszym, to posprzątamy tu trochę. Te wszystkie tuperelki, jak ja to mówię, stąd znikną.
Na odpowiednie miejsca. Też będzie trzeba, widzę, się przejechać na tartak po trochę desek. Będzie potrzebnych na pewno. Też tamte drzwi planujemy, może nam się uda w tym roku zrobić już, bo są też takie byle jakie. Bez marudzenia widzimy się przy oborniku albo pracy tu. Tak jak widzicie na tym sporym timelapsie, coś tam na pewno pokazałem. Pościelone, wywiezione. Kukurydza jest. I tutaj posprzątane mają dziewczyny. Od razu wizualnie zmalały normalnie, jak to zawsze się śmiejemy, że po wywożeniu są ciutka mniejsze niż przed wywożeniem. Dobra. Taka praca. Bierzemy się dalej. A więc zabieram się teraz za tutaj sprzątanie tego gruzu. Może zacznę od zbierania jeszcze rękoma tych większej frakcji. A na koniec tym szpadlem. Albo i nie. Nie wiem, jak się za to zabrać, ale trzeba posprzątać. Miałem podjechać bliżej, ale mówię, a dobra. Tak mi się wydaje, że jak już tu się posprząta i się zacznie tu wynosić wszystko stąd, to wizualnie będzie to już wyglądało na tyle dobrze, że naprawdę będzie widać już mm, jakieś te efekty.
Tej pracy. I, i zarys obory, jaka niedługo będzie. Gdyby to było mniej ziemi, to bym to zostawił sobie jako podsypkę pod, pod posadzkę, ale z racji, że jest tutaj więcej ziemi, tylko tu jest odpowiednia ilość, no to nie mogę tego zostawić, bo, bo wtedy będzie miał problem z posadzką i poziomem jej. Dlatego trzeba wszystko stąd zabrać. Tak, tak właśnie to wygląda. Trochę to jest różnych rzeczy, które gdzieś będzie trzeba umiejscowić. Zastanawiam się, co z tymi wózkami zrobić. Hmm. Nad wózkami i tu też jeszcze jest trochę gruzu, co ważne, więc, więc trochę tego się uzbiera. Nie zawsze idzie tak fajnie podebrać i to jest wkurzające. I tak część tutaj tego gruzu to ja łychą załadowałem. No ale tego tutaj nie mam jak dalej ładować łychą, więc muszę pobawić się trochę ręcznie. Czas zdjąć kamizelkę, bo jest za ciepło aż jak się pracuje.
Dobra, ja sobie tutaj dalej ładował. Nie będę was zanudzał, efekt końcowy będzie was pewnie bardziej interesował. No, za dużo dzisiaj się więcej na razie nie działo. Jest kolejny dzień. Tutaj bez zmian. W środku również nie udało się dużo więcej zrobić. Było ciemno, potem też już yy, no nie było czasu. <clears throat> Ale teraz podałem właśnie siano kiszonkę tutaj. Odwinąłem z balota i sobie zajadają. Bydło opasowe. Pod ostatnim filmem też spory, spora dyskusja a propos opłacalności się wywiązała, więc stwierdziłem, że chwilę dzisiaj porozmawiamy na ten temat. Przy okazji no, tego dnia, tego filmu z wywożenia i ogólnie poruszyłbym temat opłacalności opasów. Tam dwie różne strony były przedstawiające. <clears throat> Jedni, że z dwudziestu krów się lepiej wyżyje niż z opasów. Drugi, że w sumie yy, opasy się opłacają i ten. No ja jestem zdania po prostu, że yy, wszystko zależy od tego, jakie są krowy, czy to są takie wydajności jedenaście tysięcy minimum, dziesięć na rok od krowy, plus jeszcze, mm, żeby wszystko grało tak, jak powinno grać, rasa trzysta H F albo coś tego typu i predyspozycje dalsze do pracy, ewentualnie rodzinne, to też musicie zawsze wiedzieć, że to, to też jest czynnik zależny. Tak samo przy opasach, które wystarczy tak naprawdę od biedy raz dziennie nakarmić i będą rosły. Wiadomo, ktoś tam pisał, że im więcej doglądasz bydło mięsne opasowe, tym więcej przyrosta, ale to tak trochę aż dużego wpływu nie ma, bo do, dostęp do wody mają ciągły. Siano kiszonkę praktycznie mają pod dostatkiem, tylko trzeba kukurydzę tak naprawdę rzucić im, posypać śrutę, pościelić raz w tygodniu. No więc nawet gdybym zaglądał dwa razy dziennie, potrzebuję dziennie średnio Pół godziny. Nawet nie, nie wiem dlaczego, no pół godziny powiedzmy z tym ścieleniem. Raz w tygodniu co jest i wywożenie co trzy tygodnie, żeby to wbić wszystko na dziennie, no to pół godziny dziennie wychodzi do oglądania jednego kojca opasów, czy to będzie siedem, dwanaście czy piętnaście sztuk, no to jednak to jest ta sama robota praktycznie. A przy krowach, no to samo karmienie trwa pół godziny do godziny, przy naszych mówię tu piętnastu sztukach, rano, wieczorem to samo, więc średnio pięć godzin trzeba poświęcić na krowy mleczne, w tym rano o szóstej pobudka i wieczorem o siedemnastej punkt w oborze to już trzeba być. Więc, no więc to, to nie jest, nie można porównywać pół godziny do pięciu godzin. No i pieniędzy, no z piętnastu czy z dziesięciu opasów nie wyżyje się tak samo jak z piętnastu krów. Ale jeżeli masz cztery kojce powiedzmy po piętnaście sztuk, no to już jest, czy po dziesięć sztuk, no to już jest około czterdziestu opasa. I przy takiej ilości wychodzi gdzieś dwa na miesiąc. No i w takiej kalkulacji dwa, mm, dwa byczki czy dwie jałóweczki opasione na miesiąc, no to jest w naszym przypadku większy przychód niż miesięczny z krów u nas. Wiadomo, w kojcach to jest sprzedaż cykliczna na przykład co pół roku albo co tam jakiś czas. Na łańcuchach można sobie ustawić co miesiąc dwie, trzy sztuki i się tak bawić. No wszystko zależy od podejścia, czasu i, i predyspozycji gospodarstwa tak naprawdę według, moj-, według mojej oceny. Dlatego też to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, że mając tutaj już na przykład dwa kojce po około, no na razie będzie dziesięć i osiem, bo tu dojdzie jeszcze jedna sztuka. To jest osiemnaście sztuk. Tyle opasów w życiu, w naszej historii gospodarstwa nie mieliśmy na raz. No to to jest jednak sporo. Mm. I, i, i ty czternaście stanowisk na krowy jest tam, plus mamki, które są. I one aktualnie generują że zysków, ale mam nadzieję, że pracują na przyszłe zyski. Na razie tak omolnie trzeba się nauczyć, no wiadomo, przejść z bydła mlecznego na łańcuchu na mamki mięsne na wolności, no to jednak jest inny. No inna w ogóle bez porównania. Opieka nad takimi zwierzętami, kontrolowanie, wszystko inaczej to się liczy. Więc, więc no, lepiej, jeżeli jest taka możliwość, to na razie sobie potestować i mamki, i opasy, i jeszcze mleczne jest. No i w co, w co i pójść dalej. Tak naprawdę te kojce tutaj, które są dla bydła teraz mięsnego, zaraz mogą być yy, przechowalnią nawet na jakieś siano albo garażem. Tak samo mogą to też być przyszła obora na, nie wiem, młode jałówki mleczne albo na bydło mleczne na luzie. To jest tylko, wiecie, kwestia pomyślenia i dobrania. A co ja powiem wam tutaj, to powiem jedno, a co zrobię drugie, to to jest też co innego, no bo tak naprawdę yy, no nigdy nie wiadomo, co przyjdzie za tydzień, za miesiąc, za rok. A zawsze lepiej mieć już to, niż to by to stało puste i się męczyć tam na łańcuchach.
Więc taka moja odpowiedź a propos tej całej opłacalności i małej sprzeczki, może nie sprzeczki, a no może sprzeczki takiej w internecie <laughs> odnośnie opłacalności tego wszystkiego. Wiadomo, dwadzieścia krów to też lepiej. Ja mam tylko czternaście stanowisk i nie planowałem tu nigdzie przechodzić do kolejnej obory i więcej roboty i się grzebania. No złote trzydzieści to nie wiem, jeżeli gdzieś tak płacą, to naprawdę nie zazdroszczę. No u nas jest złoty osiemdziesiąt w tym miesiącu wyszło, czy złoty dziewięćdziesiąt za mleko. Ale mówię, to wszystko mm, zarobki generują tylko i wyłącznie ilości. Im większa ilość, tym więcej się opłaca. W naszym przypadku łatwiej mieć pięćdziesiąt opasów niż pięćdziesiąt krów mlecznych, bo przy pięćdziesięciu krów mlecznych trzeba mieć sto bydła, a żeby mieć sto sztuk bydła, no to <laughs> trzeba mieć więcej hektarów. Bo krowy jednak generują, jedzą więcej, mam wrażenie, niż opasy i to już sprawdzaliśmy na łańcuchu, nie, niejednokrotnie. Opas, który ma pod dostatkiem wszystko, zje mniej, a przyrasta i tak dobrze, bo ma do woli. A krowy wszystko muszą przelać na mleko. I porównywać dwadzieścia opasów do dwudziestu krów, no to na pewno bym tego nie robił, ale porównywać dwadzieścia krów do czterdziestu minimum opasów, no to już jakieś tam pole manewru daje. Więc takie dzisiejsze moja, moje przemyślenia a propos tych komentarzy. Was z tą myślą zostawiam, czekam na dalsze, y, jeśli macie jeszcze jakieś uwagi albo inne zdanie, też mogę znaczy napisać, ja z chęcią poczytam, no i może się czegoś dowiem, doinformuję, bo człowiek się uczy całe życie, więc z tą myślą was zostawiam, a ja jeszcze przejdę dalej. Przyszedłem wam pokazać jeszcze również naszego cielaczka, jaki się urodził już z tydzień ma, ale chciałem poczekać, żeby, no żeby trochę się doszedł do siebie. No jeszcze wszystko było z nim od początku ok, ale jest to jeden z mniejszych cielaczków, jaki mamy. Chyba jak nie najmniejszy cielak, jaki jest u nas. Byczek taki się urodził. Fajny, bystry, dość taki, wiecie, aktywny w dzień. Naprawdę fajny byczek. Poimy go trzy razy dziennie, więc rośnie jak na drożdżach, żeby tam no wszystko przyswajał. Jest do wysokości mojego kolana aktualnie, czyli jakieś, nie wiem jak wam nawet pokazać, on jest naprawdę malutki podług tych tutaj patyków. Teraz to już tak podrósł, bo rośnie jak na drożdżach. Muszę go zakolczykować jeszcze.
Bo jest już przygotowana, tylko mówię, jeszcze nie znalazłem chwili, też mi było takiego małego szkoda od razu ten kolczykować. Fajna sztuka, no tylko, że mówię, mała się urodziła, młodsza, ale na szczęście wszystko szczęśliwie, sama się ocieliła, więc, więc poimy, karmimy i, i tyle w temacie. Byczek naprawdę już nie mam, szkoda, że nie mam porównania sprzed tych tygodnia chyba, tydzień temu się jakoś urodził, no czy pięć dni temu jakoś tak. To mam wrażenie, że urósł sporo i, i fajnie wygląda. Po naszej najmniejszej krówce tak się prezentuje. Yy, to będzie chyba koniec dzisiejszego materiału, bo za dużo więcej wam nie chcę pokazać, abym wam z chęcią jeszcze dzisiaj materiał może pod wieczór wrzucił. Jest jedenastego listopada, dzień, yy, no, odzyskania niepodległości, więc pewnie wieczorem coś tam każdy będzie przeglądał po południu, co się dzieje na internecie. Sam tak często robię, więc mam coś dla was, taki materiał. Jeśli wam się spodobał, łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, tak jak mówiłem wcześniej, swoje odczucia, czy jakieś dyskusje prowadźcie. Ja z chęcią się często włączam, też swoje zdanie wyrażam. Subskrypcja oczywiście też zostawcie, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Na przykład takich jak remont tamtej części obory i dalsze losy gospodarstwa, bo nikt nie wie, co to dalej będzie i jak to będzie wyglądało. To dzisiaj na tyle. Ja się z wami żegnam, do następnego i cześć.